Tędy chyba.
I co, wy jeszcze chcecie jechać?
No.
Ну да.
No nie wiem, czy zdążycie.
Zdążymy, zdążymy.
Bo burza idzie. Jeździliście kiedykolwiek? Ale ten sprzęt to schowaj, kolego, bo go zgubisz. Tam jak ci wypadnie, to już koniec. Kaplicę nie znajdziemy w tych krzakach.
Nie znajdziemy tego sprzętu.
Bo tam są zarośla i niestety,
Kurde.
No.
tak nie pojedziesz. Ile telefonów tam leży?
A ogólnie z telefonem samym?
Też nie. Ile tam telefonów leży i leżało, to tylko ja.
A, widzi pan.
A znajdziemy dopiero w przyszłym roku, jak śnieg zginie.
Aha.
No. Żeby nie było, że nie uprzedzam.
Sobie pojeździliśmy. <laughs>
I szybko się zastanawiajcie, bo za chwilę was nie puścimy.
Za chwilę zamykamy, bo jest...
Za chwilę zamykamy, bo idzie burza.
Kurde, pojechałbym. Sekundę.
Pioruny biją w tory, tylko bęk idzie.
Ну все.
Jakby to zrobić? Poczekaj, myślę teraz. Ma taśmę jakąś.
To jeszcze 3 sekundy do myślenia, bo za chwilę was nie puścimy.
Ryzykuj? A na własną odpowiedzialność mogę?
Nie, bo potem będzie...
Nie, bo to nie ma własnej odpowiedzialności, bo my za was odpowiadamy.
To... W
A za chwilę będziesz pan płakał, że tam pan pogubiłeś połowę rzeczy.
momencie, kiedy pan przechodzisz tu, to odpowiadamy za to. I teraz tak, ten telefon kosztuje 5000.
A.
Teraz tu będzie pan się dopominał od tego, od instytucji takich pieniędzy.
Nie no, kupię sobie nowy.
A to też taki tutaj mały łepek mówi, to mi wreszcie mama kupi nowy.
A ja sam zarabiam na siebie.
A, rozumiem. Nie, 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 bo będzie nam pan tutaj płakał, zawracał gitarę przez tydzień.
Nie, no nie, no wie pan, no.
Nie no, nie by... No dobra, no.
Pan postawi tutaj na statywie, jak będziecie zjeżdżać, to się nagra, no.
Chowa pan to do plecaka, plecak tutaj na wieszak i już, i jedziecie. A jeśli nie, to dziękuję jutro.
Dobra widzowie, a możemy was tutaj postawić na przykład i będziemy na końcu? Ja was tutaj postawimy i na końcu będziemy. I my sobie zjedziemy i poczekacie na nas jakoś.
Tu pan postawi na statywie, tak żeby było widać koniec toru, będziecie zjeżdżać.
Tak, tak, nie, tak. Okej, gdzie mam postawić?
No tu, na podejście, tu.
Tu? Dobra, zobaczcie nas na końcówce.
No tak, żeby panu było najlepiej, bo nikt
O.
A ktoś będzie zjeżdżał,
inny już nie jeździ.
To podsłuchujcie ich.
akurat potrąci, bardzo dobrze pan tam stawia.
Dobra. To zostawię od razu to. Zostawię wszystko, poczekaj. Zjedziemy, dobra?
Угу.
No to już gońcie, bo za chwilę przyjdą następni.
Вот.
Co to jest? Ponton, a nie.
Вот мой, вот.
To tam, do bramy.
Tutaj do bramki, tak, do tego czytnika.
Ja mogę plecak jeszcze panu dać, żeby tu...
Tu pan postawi.
Nikt nie ukradnie.
Tam pan sobie postawi, powiesi na
Nikt nie ukradnie, jak tego
Dobra.
barierce.
telefonu nie wezmą, to i tego plecaka.
My nie przyjmujemy takich rzeczy ze względu na COVID-a.
Chyba że stopy się popalają tylko tak.
Dobra. Wyłączam alerty w razie czego. Okej.
Kolega mówi.
Dobra, robimy to.
No, jedźcie.
Jedźcie i ostatni już przejazd.
Uważaj, uważaj, Władysław, bo tutaj jest, wiesz, sprzęt wysokiej klasy.
Byliście kiedykolwiek?
Czwartej generacji.
Dobrze.
O tak,
Ja jedno już złożyłem, a jedno mam na drogę.
Tak.
A dobra.
Tak,
A swoje wziąłeś?
tak.
Mirosława i Roberta. Ale Robert jak będzie wracał.
To co, Władek? Co, wrzucić jeden jeszcze?
No tak to mi się wydaje, tak jak delikatnie zaczynało.
Pada. Pasuje, już nam to pasuje.
Ale nie to, że ten, tylko tak strasznie, ale czarno jest bardzo.
A ten jak nam spadnie, to
No.
chyba, że Władka puścimy w deszcz.
No.
Można do Dobra, już, idź.
Dobra, dobra, mogę przyjechać.
Nie, ja się przejadę.
Nie, już daj spokój.
A co, idziesz już? Opuszczasz nas?
Na lampy!
Przyjdę. To na lampę. Sorry. Kurwa, zostało
Do przodu? Czy tak pójdzie?
No spróbuj. Bo tam wiesz. Dobra. I siadaj, super. Możemy go wciągnąć, Jarku. Chodź z tej strony.
Tak? To poczekaj, to
Bo nie wiem, czy wszystkie koła. Ale to nic, że lecą. Zaraz zobaczymy. A co, uciekasz do domu?
No wiem, że zobaczymy. Co?
Uciekasz do domciu?
Nie, no czekam.
Patrzę, że ten.
Nie, boi się burzy.
A, buchci.
No, jeszcze mi torba zmoknie i co?
To czy się załapiemy, czy nie? Dzień dobry.
A jeździłeś kiedykolwiek?
Byłem, tak.
Bo jak tutaj burzę tłuką, to nie daj Boże, klękajcie narody.
Nie no, rozumiem.
Wali po torach wszystko. Jeszcze jesteś dzieckiem. To chodź szybciutko.
Tu, tędy, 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 tędy.
Tutaj do tej brameczki. A już zaczyna powoli padać.
Dobra, idziemy ten gość.
Bo z piorunami to już nie ma żartów. Wszystko metalowe.
Ile mamy wózków? Dwa i jeszcze tam jedni jadą z góry.
Szmi to kurde, to będzie końcówka.
No już wszystkie rzuciłem. Nie ma się zapierdolić. Trzeba się zwijać.
Nowa wiadomość. Od użytkownika mama. Franek, znalazłam 3 butelki z żółtym płynem w twoim pokoju. Co to ma być?
Markiza de Trolei to wiesz, poszła.
Odpinamy się i wychodzimy na prawo.
Ну, такое, я думала, будет лучше. Ой, на право.
Na prawo.
Na drugie prawo.
Drugie prawo.
Tak, o. No i
Dobra, no i okej jest. Dziękujemy. Oj!
Ой.
Weź podtrzymaj.
A mówiłem, a tak, a jakby to było na moście?
No właśnie. A nie było takie szybkie wcale.
Вообще не было.
Nie było szybkie?
Nie było takie szybkie.
Nie.
Ona chciała szybciej. Dobra.
Znaczy się dobra dziewczyna, no jak chce szybko to...
<laughs> Dobra, dziękujemy.
Elo pożyczył 8 złotych.
Do widzenia.
Halo halo, kiedy bom mam odpalić? Franio, gdzie jesteś?
Nie ma żadnej bomby, ogarnij się.
Ой.
Nie było N-worda. Wiem o tym, bo jestem w kontakcie z moderacją. Ale if there was an N-word, sorry, Twitch administration.
А, why вот этот
Co?
Как твоего друга зовут? Твоего коллегу.
To co? Dziękuję się Majeniu za suba.
Why he got a block?
I retę. A, <laughs> powstrzymaj jeszcze, wezmę sobie telefon. Dlaczego bana ma Twitch na 3 mol?
Угу.
A, to jest długa historia. Ale na przykład wciągał tabakę na streamie.
А нельзя курить?
Co?
Нельзя палить?
Nie, on wciągał. Nie, nie palił tabakę. Mam plecak, spokojnie chłopaki. Ej, dobra. Kurwa, już wszystko.
Да, вообще.
Jeszcze deszcz zaczął padać.